Który sport y, według Ciebie jest y, najbardziej popularny w Lublinie?
Osobiście powiedziałbym, że żużel, ponieważ ostatnim czasem w przeciągu dwóch minut czterdziestu trzech sekund y, wyprzedały się wszystkie bilety na stadion i e, to jest e, jakby wielki szał, dlatego że e, nasza ekipa z Lublina e, wstąpiła do ekstraklasy w żużlu i to jest jakby ogromny szał i większość osób ogląda żużel w Lublinie.
Uważam, że na żużel przychodzi najwięcej kibiców, lecz większość mieszkańców zagłębia się w sport, bardziej piłkę nożną. No bo jest na ogół bardziej popularny w kraju, jest wiele klubów, po prostu interesuje większość osób.
Myślę, że jednak na piłkę nożną więcej przychodzi, tak mi się wydaje.
Moim zdaniem to jest piłka nożna.
Mhm. A dlaczego tak y, uważasz właśnie, że akurat piłka nożna, bo mamy jeszcze żużel, y, siatkówkę, no i wiele innych też y, dyscyplin tutaj sportowych.
No bo ja kiedyś trenowałem tam w Motorze Lublin i po prostu tak mi wpadło piłka nożna.
Mhm.
Więc e, moim zdaniem to piłka nożna jest polskim najlepszym e, tak jakby sportem.
To też y, lokalnie myślisz, że dużo kibiców chodzi y, na piłkę nożną więcej niż na żużel?
Znaczy powiem panu, że czasami widzę, że ludzie chodzą na żużel, ale czasami widzę, jak chodzą też na piłkę nożną, więc e, pi- tak, tak jakby pół na pół jest.
Czyli to się jakoś dzieli po prostu mimo wszystko.
Ja myślę, że jest to żużel. E, jednoznacznie najbardziej popularnym sportem.
Czyli na mecze przychodzi najwięcej kibiców, a piłka nożna?
Em, nie, myślę, że i tak żużel e, ponad piłkę nożną jest.